Dzień dobry widzowie, w nowym odcinku na poboczu nowa Alpina XB7, wyścigowe Lamborghini Urus ST-X oraz Volkswagen Touareg R. Aby uprzyjemnić Wam oglądanie nowych odcinków na poboczu, stworzyliśmy spis treści, który znajduje się poniżej w opisie. Zaczynamy! Seat pracuje nad małym liftingiem swojego pierwszego SUV-a, a mianowicie Ateki. W tym samym czasie trwa testowanie odświeżonej wersji Cupry Ateca. Świadczą o tym zdjęcia przyłapanych zakamuflowanych egzemplarzy mocnego crossovera. Folia maskująca pojawiła się natomiast jedynie w przednim pasie. Na pewno zatem w nowym modelu zobaczymy odświeżoną atrapę chłodnicy z nowym motywem, nowy przedni zderzak oraz nowe, nowocześniejsze reflektory. Z tyłu natomiast, choć Seat nie zdecydował się tego zasłonić, pojawią się nowe LEDowe światła oraz nieco zmodyfikowany sportowy zderzak. Do napędu powinna służyć znana już dwulitrowa jednostka czterocylindrowa generująca 300 koni oraz 400 Nm momentu obrotowego. Moc będzie przekazywana na koła obu osi za sprawą 7-stopniowej automatycznej dwusprzęgłowej skrzyni biegów. Osiągi? Prawdopodobnie do setki w 5,4 sekundy oraz prędkość maksymalna równa 245 km na godzinę. Odświeżona Cupra Ateca zostanie zaprezentowana w przyszłym roku. Obecna generacja Forda GT została zaprezentowana na targach NAIAS w 2015 roku. Auto jest napędzane 3,5-litrową jednostką V6 EcoBoost, generującą imponujące 656 koni oraz 744 Nm momentu obrotowego. Tak się jednak składa, że te osiągi są niczym wobec najmocniejszego Mustanga Shelby GT500. Niesamowity model dysponuje jednostką 5,2 litra V8, generującą 771 koni mechanicznych oraz 847 Nm momentu obrotowego. Jest to zatem sytuacja wstydliwa i Ford zamierza coś z tym zrobić. Nie może wszak być tak, że limitowany supersamochód za 450 tysięcy dolarów dysponuje gorszymi osiągami od Mustanga za około 100 tysięcy dolarów. Firma zdaje sobie sprawę, że taka różnica nie jest dopuszczalna i pracuje nad mocniejszą wersją swojego Forda GT. Nie jest to oficjalna informacja, a nieco bardziej potwierdzona plotka. Całkiem możliwe, że amerykański producent rozważa wprowadzenie modelu GT Mark II w wariancie z homologacją drogową. Do tej pory był to samochód jedynie przeznaczony na tor i dysponował mocą równą 710 koni mechanicznych. Dla klientów poszukujących czegoś mocniejszego od BMW X7 M50i, niestety bawarska marka nie zdecydowała się na realizację projektu X7M. Najmocniejsza wersja największego w ofercie SUV-a dysponuje mocą 530 koni oraz 750 Nm. Co jeśli ktoś chciałby coś mocniejszego? Odpowiedzi na to pytanie udziela szczęśliwie Alpina, przygotowując nowy model o nazwie XB7. Auto póki co poddawane jest testom, ale ma zostać zaprezentowane w przyszłym roku. Póki co zostało przyłapane w kamuflażu na zielonej pętli. Szybki SUV ma zostać zaprezentowany w przyszłym roku i nie otrzymał wcale pełnego kamuflażu. Zasłoniło jedynie przedni pas, a kamuflaż skrywa zapewne nowe, agresywne zderzaki. Pod dużymi aluminiowymi kołami kryją się natomiast spore sportowe hamulce, a z tyłu pojawiły się duże cztery końcówki wydechu. Wewnątrz z pewnością pojawią się podświetlone progi z nazwą modelu, kabina zostanie wyściełana skórą, która pojawi się również na kierownicy. Moc pochodzić będzie z podrasowanego silnika BMW 4,4 litra Twin Turbo V8. Ten sam silnik w nowej Alpinie B7 generuje 608 koni oraz 800 Nm a dzięki automatycznej 8-stopniowej skrzyni biegów możliwe jest przyspieszenie do setki w czasie krótszym niż 4 sekundy. W przypadku XB7 można się spodziewać podobnych wyników. Hyundai ma wielkie plany dotyczące elektryfikacji swojej gamy. Planuje bowiem sprzedać ponad 560 tysięcy elektryków do 2025 roku. Aby to zrealizować, zamierza wprowadzić do tego roku aż 16 nowych elektrycznych samochodów. Jeżeli uda mu się zrealizować założenia, to sprzedana flota stanowić będzie znaczną część wszystkich samochodów elektrycznych na świecie. Konkurenci zapowiadają jednak bardzo podobne założenia. Volkswagen planuje wyprodukować 22 miliony samochodów elektrycznych do końca następnej dekady. Natomiast General Motors zapowiada sprzedanie miliona elektryków do 2025 roku. Wobec założeń konkurentów plan Hyundai'a nie wydaje się być zatem niczym wyjątkowym. Volkswagen ma zamiar zaprezentować w przyszłym roku sportową wersję swojego dużego SUV-a, a mianowicie Touarega R. Będzie to hybryda, choć o samym silniku póki co wiadomo niewiele. Będzie to pierwszy Touareg R w historii, nie wliczając w to krótkoseryjnego R50 pierwszej generacji. Nowy model z pewnością będzie hybrydą plug-in. Póki co występuje z takim napędem jedynie w Chinach i tam pod maską znajduje się dwulitrowa jednostka TSI wspierana silnikiem elektrycznym. Jej łączna moc to 367 koni i 700 Nm. Touareg R powinien być jednak mocniejszy od obecnie topowej odmiany, czyli V8 422 konie. Może otrzyma jednostkę z zapowiadanego Arteona R, czyli V6 o mocy 400 koni mechanicznych, które w Touaregu mogłoby być wspomagane jeszcze elektryką. Nowa klasa S ujrzy światło dzienne już za niedługo, o czym świadczą coraz częściej pojawiające się zdjęcia przełapanego prototypu, który zaczyna gubić kamuflaż. Tym razem mamy dla Was krótkie wideo prezentujące przemieszczającego się flagowca od Mercedesa po niemieckich ulicach. Folia kamuflująca zniknęła już z dachu oraz słupków. Widać, że auto będzie charakteryzować się bardzo eleganckim frontem z nowoczesnymi LEDowymi reflektorami. Tak samo ma być z tyłu samochodu. Mercedes twierdzi, że nowa S-klasa będzie przełomem, jednak w jej gamie napędowej nie pojawi się wariant w pełni elektryczny. Elektrykiem będzie natomiast EQS, oferujące poziom autonomiczny poziomu trzeciego. Nowy Mercedes S zostanie najprawdopodobniej zaprezentowany w 2020 roku. Później pojawi się wariant Maybach oraz AMG. Nie powinniśmy jednak oczekiwać wersji Coupe oraz Cabrio. Te zostały wycofane, gdyż nie spełniły planów sprzedażowych Mercedesa. Plotki okazują się być prawdą. Lamborghini rzeczywiście pracuje nad całkowicie nowym, przeznaczonym tylko na tor samochodzie. To ciekawa informacja, gdyż pojawia się w momencie, w którym świat zaczyna oczekiwać ze zniecierpliwieniem następcy Lamborghini Aventador. Ten jednakowoż zostanie zaprezentowany dopiero w 2020 roku. Budową nowego samochodu zajął się zespół Squadra Corse. Nie mamy zbyt wielu informacji na temat tego samochodu, ale w sieci pojawiło się wideo zwiastujące nadejście hiperauta. Bazą dla nowego pojazdu jest Aventador SVJ. Torowy model nie będzie jednak związany z przepisami homologacji, a do napędu zostanie najprawdopodobniej zastosowana jednostka V12 o mocy 830 koni mechanicznych. Główną różnicą w stosunku do drogowego samochodu ma być skrzynia biegów. Siedmiobiegową konstrukcję zastąpi sześciostopniowa sekwencyjna nadająca się bardziej. Prawdopodobnie model ten będzie nazywał się Aventador SVR i powstanie w ilości 40 egzemplarzy. Oto opancerzony potwór, czyli Mercedes G 4x4 Kwadrat, dysponujący potężnym silnikiem 4-litrowym V8 o mocy 420 koni mechanicznych. Samochód ten został przygotowany przez dwie firmy we współpracy, niemiecką Gruma oraz Armored Car System. Inspiracją był samochód używany przez niemiecką armię. G-klasę całkowicie przebudowano, okładając ją grubymi panelami oraz szybami kuloodpornymi. Konstrukcję zawieszenia i płyty podłogowej wzmocniono oraz również osłonięto metalowymi osłonami. Koła pozwalają na jazdę po przebiciu opon. Enok P1 ma wytrzymać najechanie na minę przeciwczołgową oraz ostrzał z broni automatycznej większego kalibru. Co więcej, na dachu można zainstalować działko, aby zamienić samochód w pojazd bojowy. Opancerzony Mercedes klasy G oferuje wnętrze wykończone włóknem węglowym, alkantarą i skórą. Pomimo wyglądu czołgu, nadal zatem pozostaje luksusową terenówką. Pod maską pracuje niezmiennie 4-litrowe V8 o mocy 420 koni mechanicznych. Lamborghini chce stworzyć nową serię wyścigową, która połączy jazdę na torze z rywalizacją off-road. Właśnie w tym celu powstał projekt wyczynowego Urusa STX. Pomysł sprowadza się do ścigania na przygotowanych i spełniających wymogi FIA trasach o różnej nawierzchni usportowioną wersją Urusa. Rywalizować ze sobą zatem będą najwierniejsi klienci marki, którzy wyłożą odpowiednią sumę na samochód i uczestnictwo. Kwoty mają objąć obsługę zawodów oraz pełne wsparcie techniczne samochodów. Wizualnie wspomniane Lamborghini Urus STX wyróżnia się zielonym malowaniem Verde Mantis, ma maskę wykończoną włóknem węglowym z powiększonymi wlotami, karbonowe obudowy lusterek, a także przeprojektowany względem produkcyjnej wersji grill, dyfuzor i układ wydechowy. Z tyłu na szczycie klapy bagażnika pojawił się też spoiler, a auto osadzono na potężnych 21-calowych aluminiowych kołach. We wnętrzu znalazła się klatka bezpieczeństwa, system przeciwpożarowy, a samochody wyposażane są w bezpieczny zbiornik paliwa o homologacji FIA FT3. Zespół Lamborghini Squadra Corse odchudził Urusa o 25% w stosunku do standardowego modelu. Pod maską pozostał jednak niezmodyfikowany 4-litrowy silnik V8 Twin Turbo o mocy 650 koni mechanicznych i momencie obrotowym na poziomie 850 Nm. Auto dzięki zaoszczędzonej masie z pewnością będzie szybsze od regularnego Urusa, który przyspiesza do setki w czasie 3,6 sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą 305 km na godzinę. W poniedziałki natomiast pamięcią wracamy do starych samochodów koncepcyjnych, a ponieważ BMW zamierza teraz kombinować z dużymi nerkami, to nie sposób przypomnieć konceptu z 1970 roku, czyli bmw Garmisch. Auto powstało na bazie seryjnego 2002 TII i zaprojektował je Marcello Gandini, odpowiedzialny za przepiękne Lamborghini Miura czy Lancia Stratos Zero. Garmisch wyróżniał się wentylowanym panelem z motywem plastra miodu w miejscu tylnej szyby, przeprojektowaną atrapą chłodnicy oraz wąską konsolą środkową z pionowo ustawionym radiem i wielkim lustrem w schowku pasażera. Warto zwrócić też uwagę na reflektory umieszczone za przeszkleniami oraz tylne lampy zdobione pionowymi frezami.
W sierpniu ubiegłego roku z okazji urodzin Gandiniego BMW postanowiło odbudować dawny koncept, który po prezentacji zaginął. Źródłem odniesienia były stare fotografie. Gotowy model w pełni sprawny pokazano na festiwalu elegancji we Włoszech. Tym razem samochód trafił do bawarskiego muzeum BMW. Dziękujemy za Waszą dzisiejszą obecność i zapraszamy również jutro o 8 do oglądania kolejnego odcinka na poboczu. Dziś o 18 natomiast nowy odcinek jazd próbnych z testem Mercedesa klasy G. Do zobaczenia.